Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym już odcinku mojej serii Zagrajmy w G T A Vice City. Ja jestem Adi. No i co, moi kochani, dzisiaj będziemy sobie przechodzili kolejne misje fabularne. Jestem u tej misji, więc co, lecimy do tej misji, moi kochani. O, do tej misji lecimy, żebym mógł inne misje wykonywać, więc co, lecimy. Jakiś wyścig będzie, czekajcie. Tu jest wszędzie wszystko ok. Także moi kochani, sorki, że te filmiki przepuściłem, ale o to chodzi, że są prawa autorskie za muzykę, więc muszę, muszę po prostu te wszystkie filmiki przepuścić, pewne filmiki, bo mogą być prawa autorskie z-, za muzykę, po prostu są, są, jest muzyka w tych filmach przerywnikowych, więc je wyłączam, żeby po prostu praw autorskich nie było. Szybko, szybko, jedź, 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 jedź. Szybciej, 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 kurde, nie, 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 nie. Oj, szybko, szybko, szybko. Kurde, bo zaraz przegram. No jasny gwint. O serio. Szybciej, szybciej, szybciej. Po prostu, moi kochani, o to chodzi, że w tych filmikach przerywnikowych są, jest muzyka i o to chodzi, że so, jest muzyka, a YouTube nie lubi praw autorskich, żeby by, była muzyka na YouTubie, bo będą prawa autorskie nałożone, kurde, nie, szybko, no szybciej, wsiadaj, szybko, oj, szybciej, ja nie mogę czasami, szybko, szybko, no nie, skręcaj. Także moi kochani, mówię, pewne filmiki będę wyciszał, pewne filmiki przerywnikowe, ale po prostu pewne filmiki przerywnikowe będę po prostu, moi kochani, wyłączał, bo jest, bo jest muzyka i będą prawa autorskie na moim kanale, mogą nawet film mi zablokować za prawa autorskie, więc wolę te filmiki, te, te, te filmiki przerywnikowe, wolę je, je wyłączać, te filmiki przerywnikowe, wolę te filmiki wy, wyłączać te filmiki przerywnikowe. Żeby po, po prostu praw autorskich nie było za muzykę w tle. No Adi, jedź, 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 jedź. Hamuj, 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 spokojnie. Dobra, skręcaj.
Dobrze, dobrze mi idzie, nie! Hamuj, hamuj, kurde, nie, tylko nie to. Dobra, już jest meta, uda się. Jest, udało się, a kurde, ładnie. Także co, moi kochani, lecimy do kolejnej misji. Też tą misję pominę, ten filmik przerywnikowy, sorry, ale muszę. Bo jest muzyka tutaj i będą prawa autorskie za muzykę, no niestety. Wiem, co muszę zrobić, ale muszę te też jakiś samochód do przemalowywalni wziąć. O Jezus kochany, się zaczyna znowu. No samochód chcę normalny, no. Ludzie. O, tu muszę być, blisko przemalowywalni muszę być. W razie W to szybko będę mógł samochód przemalować. Tylko czekajcie, moi kochani, sobie teraz tylko jeszcze wycofam. W razie W. O właśnie. I teraz mogę rozpierduchę zrobić. Właśnie chyba o to chodzi. No właśnie o to chodzi, o rozpierduchę, żebym zrobił. No właśnie, kurde, szybko, szybko. Jakieś auto. Szybko, szybko, szybko. Nie, błagam, tylko nie to. Szybko, szybko. Szybciej, szybciej, szybciej. Jasny gwint. Szybko, szybko. Nie. Szybciej. O mój Boże, ależ było blisko. Szybko, szybko. Uda się, czy się nie uda? Dobra, chyba się udało. O, ale blisko. What the fuck. O, ale blisko. Ale blisko. Mam mało życia, no właśnie, muszę sobie gierkę zapisać. O, ale było blisko. What the fuck, nie. Nie chcę tak robić.
O, ale było blisko, żebym zginął. O, ale blisko. What the fuck. Ale udało się, moi kochani, na szczęście. Bo byłem blisko przemalowywalni, to się udało uniknąć tego, żeby mnie zabili. Dobra. Teraz, teraz moi kochani, będzie szybki save i do kolejnych misji lecimy po tym szybkim save'ie. Ale było blisko, kurde. Jak zwykle zresztą. Dobra, hamuj Adi. Dobra, szybki save i lecimy do kolejnych misji, moi kochani. Dobra, szybki save. Albo jeszcze, moi kochani, weźmiemy sobie zdrowie i pancerz. Jeszcze pozwólcie. Wezmę tylko pancerz i zdrowie, bo mam mało zdrowia już i pancerza w ogóle nie mam. O właśnie, pancerz. Teraz tylko szybkie zasejwowanie. I lecimy z kolejnymi misjami fabularnymi. Dobra. To lecimy, tylko mówię, będzie szybki save. Zrobię, zrobię sobie tylko save'a. Zapisz, tak chcę zapisać. Lecimy dalej po prostu. Biorę tylko mapę. Tu jest mój cel. I lecimy do kolejnej misji. Tylko chwileczkę poczekajcie, moi kochani, tylko, tylko coś zobaczę przy telewizji, czy jest w porządku. Ale jest w porządku, dobra. Dalej lecimy, dalej sobie lecimy, para pa pa pa. Dobra.
No właśnie, moi kochani, jest muzyka, dlatego sorki, że tak wszystko pomijam, ale po prostu jest muzyka i mogą być prawa, mo-, mogą być prawa autorskie za muzykę i tylko tyle, moi kochani. Dlatego tak wszystko unikam, bo jest po prostu muzyka w tej grze. Także, moi kochani, sorki, ale po prostu jest muzyka, niby muzykę wyłączyłem, ale po prostu w tych filmikach przerywnikowych jest muzyka w tych filmikach przerywnikowych w G T A. Niby, niby, moi kochani, muzykę wyłączyłem i radio, ale o to chodzi, że w tych filmikach przerywnikowych jest muzyka i za muzykę są prawa autorskie. A tego nie chcę tych praw autorskich, bo mogą mi nawet film zablokować przez te prawa, prawa autorskie. O to, moi kochani, chodzi tylko.
Come on then. I'm already a delinquent, mister. What are you gonna do about it?
O kurde, nie.
I ain't scared of you, creep.
You like living it up?
Szybko, szybko, szybko. No wsiadaj na niego. Ty durniu. Tędy szybko uciekać. Dobrze, ładnie. A, kurde. Szybko, no, no nie blokuj mnie. Szybciej, szybciej, szybciej. Ależ było blisko. Ale było blisko. O mój Boże, nie. Tylko nie to, tylko nie to. Nie, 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 nie. Dobra, Adi, skręcaj spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Teraz, te, teraz tylko szybko, no, moi kochani, do celu dojść. Jestem już blisko, żeby ten, ten sku-, skuter dostarczyć. Jestem już blisko, Adi, spokojnie. Teraz zwolnij na zakręcie. Szybko. A kurde, nie przeoczyłeś. Oj, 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 oj. No właśnie, ale było blisko. What? Dobra, masz, gościu, skuter i nie płacz mi tutaj, jak nie powiem co. I co? Koniec misji? Tak szybko? Ej, come on. Serio, już koniec. Panowie, halo. Dobre. Koniec misji już. No come on. Jasny gwint. O, telefon jakiś dzwoni, odbierzmy.
Hey, it's Mitch. You did good, Tommy. It's good to have the old girl back. You tell Kent Paul he'll get his security for the gig. You have my word on that. Now keep yourself out of trouble.
Dobra, dobra, stary, wiem, o co ci chodzi, spokojnie. Pierwsza po kolei, co? Dobra, lecimy do tej misji teraz. Teraz ja będę mógł misję pewnie jakąś wykonać po tych misjach, tak mi się wydaje. Tylko czekajcie, bo jak miałem telefon, może to jakąś misję z, z budki będę mógł wykonać, ale nie w tym przypadku chyba. Dobra, no nieważne. Dobra, do tej misji, moi kochani, lecimy, tylko jakieś auto muszę wziąć. Halo, jakieś auto chcę. No panowie, come on. No jasny gwint by to strzelił. Dobra, biorę jakiś motor. Sorki, ale muszę wziąć wasz motor. Poważnie, panowie. A tędy muszę jechać, dobra. Lecimy do kolejnych misji od razu. Żeby czasu więcej nie tracić na takie głupoty. Dobra. No o co chodzi?
No nieważne, moi kochani. Dobra, lecimy do kolejnych misji, żeby, żeby po prostu, moi kochani, czasu nie tracić na takie durne zapisywanie cią- ciągłej gierki. Lecimy, moi kochani, po prostu lecimy do kolejnych misji. I to wszystko.
Tommy! Tommy! Tommy, man, that psycho's back!
What's going on?
That psycho won't leave Love Fist alone.
You didn't kill him, man, and now he's back.
Yeah, yeah, yeah. The thing is...
The thing is, we need someone to drive the limo we can trust, because that nutter keeps making threats.
Tell me, I need my mom.
We're all bricking ourselves, man.
Okay, guys, calm down. I'll handle this. Normally, I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals. But in your case, I'll make an exception.
At last, man. Time for a well-earned drink.
Are your venue's just a hundred yards down the road, man?
Better make it a large one, then.
Hey, Tommy, change the tunes, man.
I get all confused if my head's nae banging.
Ah, look! What's this? Hey, Tommy, stick this tape on.
Love Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode, along with your big hairy asses.
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
We gotta find the bomb.
Can't we just drive around all day?
I would get plenty to drink.
The bomb may be in the engine. We can't stop to get it.
We're all going to die. I'm going to get pissed.
Hey, there's a queue here, pal.
Hey man, Ansel's near the drinks cabinet.
Get out of my way.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
That's no vodka, that's boomshine.
Ah! It's wire to blow!
Ah! You always said the drink would kill me.
I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires.
Which wire?
I don't know, man. I don't have a clue.
Willie, say something.
I'm gonna play bass in hell.
Tommy, man, keep driving fast, pal.
Somebody do something.
I clever. Somebody do something? What kind of crap is that? I've seen braver queens.
Okay, tough guy, you do something.
Look, man, I play a musical instrument and I have a clue about bomb disposal.
Willie could just suck the boomshine out with a straw.
I have heard that you're good at that kind of thing. Uh,
Hey, I was off my tits that night as well, you know.
Just pass Willie a straw.
I a straw? This is a Love Fist tour bus. Where am I gonna get a straw for?
No właśnie, mój błąd, bo źle zrobiłem, kuźwa. No bo ja muszę na prostym.
Tommy! Tommy! Tommy, man, that psycho's
Dobra, wiem już, moi kochani, o co chodzi, ale muszę jechać po prostym, żebym tą misję wykonał. Bo tak to będzie lipa w takich zakrętach.
At last, man.
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
Gotta find a bomb.
Can't we just drive around all day?
I would get plenty to drink.
The bomb may be in the engine. We can't stop to get it.
We're all going to die. I'm going to get pissed.
Hey, there's a queue here, pal.
Hey man, answer's near the drinks cabinet.
Get out of my way.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
That's no vodka. That's boomshine.
Ah! It's wired to blow!
Ah! You always said the drink would kill me.
I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires.
Which wire?
I don't know, man. I don't have a clue.
Willie, say something.
I'm gonna play bass in hell.
Tommy, man, keep driving fast, pal.
Somebody do something.
Aye, clever. Somebody do something? What kind of crap is that? I've seen braver queens.
Okay, tough guy, you do something.
Look, man, I play a musical instrument and I have a clue about bomb disposal.
Willie could just suck the boomshine out with a straw.
I have heard that you're good at that kind of thing. Uh,
Hey, I was off my tits that night as well, you know.
Just pass Willie a straw.
Aye, a straw? This is a Love Fest tour bus. What am I gonna get a straw for, you know what I mean?
Which wire, Tommy?
No panowie, ogarnijcie się w tym
The green one.
There isn't a green one.
samochodzie.
Oh, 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 is this a green one?
Any of these wires look green to you?
Oh, net
No come on, panowie.
Green.
No.
I should have dumped you lot when I had the chance, man.
Glory seeker.
Capitalist!
I've been carrying you for years.
Shut up, you muppet!
Big screaming girl.
Aye, shut it and pull a wire.
Oj kurde, no właśnie, ach. Dobra, moi kochani, jeszcze raz aż przejdę. Wiem, o co chodzi w tej misji, wiem, ale ciężko wyhamować, żeby za szybko zawrócić.
Tommy, Tommy, man, that cycle's back.
Ajajaj.
Tommy, pal, you've got to save the band.
I'm getting bored of this.
Just keep the pedal to the metal.
Gotta find a bomb!
Can't we just drive around all day?
I would get plenty to drink.
The bomb may be in the engine. We can't stop to get it.
We're all going to die. I'm going to get pissed.
Hey, there's a queue here, pal.
Hey man, answer's near the drinks cabinet.
Get out of my way.
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
That's no vodka. That's boomshine.
Ah! It's wired to blow!
You always said the drink would kill me!
I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires.
Which wire?
I don't know, man. I don't have a clue.
Willie, say something.
I'm gonna play bass in hell.
Tommy, man, keep driving Flashball.
Somebody do something.
I clever. Somebody do something? What kind of crap is that? I've seen braver queens.
Okay, tough guy, you do something.
Look, man, I play a musical instrument and I have a clue about bomb disposal.
Willie could just suck the boomshine out with a straw.
I have heard that you're good at that kind of thing.
Uh, hey, I was off my tits that night as well, you know.
Just pass Willie a straw.
I a straw? This is a Love Fist tour bus. How am I gonna get a straw fake, if I mean?
Which wire, Tommy?
The green one.
There isn't a green one. Oh, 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 is this a green one?
Any of these wires look green to you?
Oh, knitting deaths in the cards, oh, it looks green.
I should have dumped you lot when I had the chance, man.
Glory seeker.
Capitalist!
I've been carrying you for years.
Shut up, you muppet!
Big screaming girl.
Aye.
Shut it and pull a wire.
Which wire?
No, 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 no.
This one.
No!
Man, we're okay. We ain't been blown up. Tommy, man, nice one. Rock and roll, man.
And we got a gig to go to. A racket to make, groupies to abuse.
Love fist, love fist, love fist. Have you finished with that ball?
Dobra, chyba się udało. Troszkę było zgonów, ale udało się. Oby. Dobra, udało się, moi kochani. Nareszcie.
Jesus running uh, get the tape. We thought we'd show you our uh, temple of rock. <laughs> Get a feel for the Love Fest Fury.
Listen to yourself, man. It's paper mache and gaffer tape.
Hey, to the kids, it's a temple, and we are the priests.
Aye, well, if the kids like their priests half cut and tone deaf, who am I to argue?
Oh, tape's getting chewed up again? This rate, we'll never get to play live.
Oh, shite! My bowels!
Right, we gotta get on with it, uh, so uh, thanks again, Tommy. Give him a nice one. Bye.
Dobra, udało się. Jakiś teraz telefon będę miał od kogoś? Czekajcie chwileczkę. O, jest i telefon.
Hello, Tommy.
Yeah.
It's Baker. Just wanted to say I really enjoyed the show. Me and the boys want to thank you and remind you, you got our respect. Good day. Keep riding hard, son.
A, wiem, wiem, moi kochani, o co chodzi mniej więcej. Wiem, o co chodzi, dobra. Dobra, słuchajcie, moi kochani, powiem wam tak. Ja w tym momencie będę kończył ten odcinek, moi kochani. Ja se, moi kochani, prywatnie tę gierkę zapiszę i spotkamy się obok kolejnej misji. Dajcie mi tylko chwilkę.